Teraz objaśnię Państwu, w jaki sposób podstawić faktyczne liczby drobnoustrojów, które wyrosły nam na szalce, do wzoru, który przed chwilą omówiłam. Wyobraźmy sobie, że wszystkie rozcieńczenia, które zastosowaliśmy w naszej analizie, to były cztery rozcieńczenia. N jak natura, czyli nasza woda w butelce, pobrana bezpośrednio z próbki. dziesięć, rozcieńczenie dziesięciokrotne, sto, rozcieńczenie stukrotne i T jak tysiąc, rozcieńczenie tysiąckrotne. Daje nam to cztery różne szalki Petriego z różnymi rozcieńczeniami dla danego mikroorganizmu. E, Im wyższe rozcieńczenie, tym spodziewamy się, że mikroorganizmy są bardziej rozcieńczone, co będzie oznaczało w praktyce dla nas, że na szalce Petriego będzie stopniowo malała liczba wyrosłych kolonii. Mniej więcej dziesięciokrotnie mniej na każdym rozcieńczeniu. Gdy na szalce Petriego wyrośnie nam bardzo dużo kolonii, szalka Petriego ma dziewięć centymetrów średnicy, więc jeśli wyliczymy trzysta kolonii i więcej, oznacza to, że tych kolonii jest tak dużo, że bardzo łatwo jest popełnić błąd. Więc równie dobrze zamiast trzystu siedemdziesięciu tych kolonii mogłoby być tutaj czterysta pięćdziesiąt albo jeszcze więcej. Dlatego wszelkie wyniki przekraczające trzysta odrzucamy z naszej analizy jako nieważne. Jeżeli tu wyliczymy trzysta siedemdziesiąt jednostek tworzących kolonię, czy też kolonii na szalce, wówczas spodziewamy się, że w dziesięciokrotnym rozcieńczeniu będzie ich około dziesięć razy mniej. Niech będzie, że wyrosło nam tu czterdzieści pięć kolonii na rozcieńczeniu dziesięciokrotnym, na rozcieńczeniu stukrotnym kolonii siedem i na rozcieńczeniu tysiąckrotnym jedna kolonia. Bardzo często przyjmujemy założenie również takie, że dwie i mniej kolonii, e, odrzucamy również z naszej analizy, ponieważ jest też prawdopodobne, że taka pojedyncza kolonia jest wynikiem zakażenia. Jak teraz te nasze wyniki podstawić do wzoru? Więc trzysta siedemdziesiąt jako większe niż trzysta odrzucamy z naszej analizy. Podobnie odrzucamy jeden. Zostają nam dwa ważne odczyty. czterdzieści pięć i siedem. Zgodnie z tym, co jest podane we wzorze, naszą liczbę wyro-, wyrosłych kolonii mnożymy jako rozcieńczenie, co daje nam dla tego rozcieńczenia czterysta pięćdziesiąt Dla rozcieńczenia setnego daje nam siedemset i tą sumę, ponieważ dodajemy wartość jedną do drugiej, tą sumę dzielimy przez liczbę ważnych odczytów. To znaczy, że mimo iż mieliśmy cztery różne szalki, to dwie odrzuciliśmy. Zostają nam tylko dwa ważne odczyty, stąd tu mamy dwa. Nasza suma to tysiąc sto pięćdziesiąt kolonii podzielone przez dwa ważne odczyty daje nam wynik, ten L, pięćset siedemdziesiąt pięć i teraz jaka jednostka? J T K na mililitr. To znaczy jednostek tworzących kolonię na jeden mililitr wody. Gdybyśmy badali glebę, mielibyśmy pięćset siedemdziesiąt pięć jednostek tworzących kolonię na jeden gram gleby. I to tyle.